A Pałac Cieleśnica to jest miejsce, gdzie obsługa jest na poziomie, ale no i oczywiście goście. W tyle widzicie założyciela legendarnej agencji Uxtivity. Ale nie o Uxtivity dziś będzie mowa, nie o Cieleśnicy dziś będzie mowa. Mowa będzie o pewnej anegdocie z mojego życia, która jest absolutnie epicka. A że kiedyś prosiłem na fejsie o informację, czy chcielibyście troszkę takich, że tak powiem, wspomnień z różnych śmiesznych rzeczy i chcieliście, no to dziś wam o tym opowiem. <clears throat> Był to rok 2004, grudzień. Rok, w którym poznaliśmy się z Oleńką na obozie języka niemieckiego. No i tego roku między świętami a Wigilią postanowiliśmy razem skoczyć do Zakopanego. Od razu wszystkich plotkarzy oraz pornografów chciałem poinformować, że mieliśmy dwa osobne pokoje. Choć nie było to proste, bo załatwialiśmy, a raczej mój tata załatwiał, bo gdziekolwiek sprawdzałem, niezbyt się dało, a w ogóle wtedy to chyba ja byłem w klasie maturalnej. Tak, ja byłem wtedy w klasie maturalnej, miałem istotniejsze rzeczy do robienia niż, bo olimpiady wtedy robię. <clears throat> No ale okej. Tata wynalazł, słuchajcie, w zasadzie spod ziemi dom wczasowy Funduszu Wczasów Pracowniczych Manru 1. Co sugeruje, że gdzieś był Manru 2. Albo i 3. No i pojechaliśmy tam z Oleńką i słuchajcie, jakbyśmy się przenieśli do innego świata. Do świata, gdzie kończy się Gomułka, a zaczyna Gierek. I to nie są żarty, i to nie jest bajanie. Bo tak po prostu tam było. Jedyna różnica z tymi czasami to było to, że był na korytarzu jeden czajnik elektryczny, ale czajnik ten miał strasznie zakamienioną grzałkę. Znaczy miał tak zakamienioną grzałkę, że spokojnie mogłaby wyglądać jak jakiś taki, nie wiem, powyginany stalaktyt albo stalagmit, albo stalagnat w jaskini Raj.
Dlaczego? Dlatego, że rączka, uchwyt tego czajnika była przykuta łańcuchem do ściany. Naprawdę. Była przykuta łańcuchem i kłódeczką, małą kłódeczką do ściany. <clears throat> Oj, jakaś tam żabka sobie skacze. No dobra. W Manru 1 pracowała pani, która była równocześnie kierowniczką, kelnerką i sprzątaczką. A pani ta nas onboardowała, że tak powiem. No i ale też obsługiwała w czasie posiłków. Tak jak <laughs> wspomniałem, były to wrota do przeszłości, do czasów późnego Gomułki. W związku z tym, że była to zima, łazienka na korytarzu oczywiście, no to jest oczywiste, tym bardziej, że było to w starym budynku, ale no, okno było tak nieszczelne, że naprawdę można było przymarznąć do deski. Kto z Was jeździł w dawnych czasach PKP zimą, ten zna ten dreszczyk emocji, gdy właśnie okazuje się, że być może przymarzniesz do dechy. Ale nie to było najlepsze. Najlepsze było to, gdy była kolacja w Sylwestra. My siedzieliśmy przy stoliku z panią, która z córką odwiedzała Zakopane. I na kolację był kurczak, udko z kurczaka z ziemniaczkami i czymś tam jeszcze. Swoją drogą bardzo, bardzo porządna kuchnia. Kuchnia znajdowała się na -1 i taką windą gastronomiczną jeździła z góry na dół. No wierzę, że kto inny gotował. W sensie nie nasza pani kierowniczko, kelnerko, sprzątaczka, tylko <clears throat> ktoś, kto tam na dole był w kuchni po prostu kucharką. Gdyby ta sama pani to ogarniała, to byłaby naprawdę mistrzynią multitaskingu. Ale wątpię. No i jemy tę kolację i nagle podchodzi do naszego stolika pani kelnerko, kierowniczko, sprzątaczka i podchodzi z tacą. Na tacy ma półmisek z udkami z kurczaka i sięga swą dłonią powabną do talerza dziewczynki, z którą siedzieliśmy przy stoliku i nic nie mówiąc, w ogóle bez niczego, bez żadnego ostrzeżenia, Bierze jej ręką z talerza udko, które ona aktualnie je, wkłada jej małe udeczko i mówi: ja przepraszam, bo tutaj ja się pomyliłam, pani ma połówkę, a dałam córce pełną porcję. <laughs> Naprawdę, coś takiego wydarzyło się w 2004 roku. W roku... No, przede wszystkim dla mnie 2004 rok to jest rok, gdy poznaliśmy się z Oleńką, ale no, generalnie to jest rok, gdy minęły 4 lata od katastrofy związanej z pluskwą milenijną, 20 lat od kiedy Ziemię pochłonęła dziura ozonowa i tak dalej. To generalnie czas, gdy świat, a Polska w szczególności, już był dość mocno cywilizowany. A więc taki poziom obsługi spotkał nas w DWFWP Manru 1. I mówiąc szczerze, mam ogromny sentyment. Mam ogromny sentyment do tego przybytku. To był naprawdę wyjątkowy wspólny czas tam. I fajnie, no ale kto był w DWFWP Manru 1, ten na Misiu, czy na Zmiennikach, czy na dowolnym innym filmie Barei się po prostu nie śmieje. <laughs> Bo doświadczył tego 30 lat później, co w tym filmie jest. Ja tymczasem, słuchajcie, jestem w oranżerii. W oranżerii w Pałacowym Parku. Ta oranżeria będzie rewitalizowana niebawem, kiedyś i będzie bardzo piękna, ale i dziś jako taka ruinka jest używana przez nowożeńców najczęściej do robienia sobie romantycznych zdjęć. Więc tak to funkcjonuje. Mam nadzieję, że anegdotka się podobała. DWFWP Manru 1 niestety już nie funkcjonuje. Sprawdzałem ostatnio na Bookingu, czy mają ofertę. Sprawdzałem na Google Maps. No i okazuje się, że lokal zamknięty. Lokal zamknięty, więc swoją drogą nie wiem, czy Fundusz Wczasów Pracowniczych wciąż istnieje. Tu i ówdzie w nadmorskich miejscowościach typu Ustka spotykam ten logotyp jeszcze, no tylko że właśnie pytanie, czy szyldy nie są stare i I po prostu, czy to jeszcze funkcjonuje. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli wiecie. A jeżeli ta anegdotka rozbawiła Cię choć troszeczkę, to daj kciuka w górę, a jeśli nie, no to oczywiście daj kciuka w dół. Będę wiedział na przyszłość, by suchych anegdot z życia dziadka Maćka nie wrzucać na kanał. Albo wrzucać, ale nie oczekiwać, że ktoś się będzie oglądał. Dzięki wielkie i do zobaczenia w przyszłości. Na ostatnie 30 sekund piękne widoczki z Cieleśnicy, gdzie aktualnie jestem.